Znajdujemy się na polu produkcyjnym kalafiora z przeznaczeniem na świeży rynek. Gospodarstwo, w którym jesteśmy, zlokalizowane jest w Igołomii w województwie małopolskim. Odmiana Clapton wysadzona osiemnastego kwietnia, nawadniana jednokrotnie tydzień po wysadzeniu rozsady. W związku z wymogami, jakie są stawiane producentom, zdecydowaliśmy się na wdrożenie technologii D S G, czyli Don't Stop Grow, nie przestawaj rosnąć, także w warzywach. Naszym celem jest dostarczenie rolnikom produktów, dzięki którym będą mogli wyprodukować zdrowy i handlowy plon. Rozsada była podlewana preparatem H osiemset pięćdziesiąt w dawce pół kilograma na hektar oraz preparatem Maxi Grow w dawce ćwierć litra na sto litrów wody. Podlewanie rozsady miało na celu zbudowanie i wzmocnienie systemu korzeniowego, a także utrzymanie rośliny w dobrej kondycji podczas złych warunków pogodowych. W tym roku warunki pogodowe na przełomie kwietnia i maja były niekorzystne. Mieliśmy problemy z przymrozkami, jak również później występowała susza. Zastosowanie preparatu Maxi Grow w dawce pół litra na hektar zaraz po wysadzeniu rozsady umożliwiło przyjęcie się jej praktycznie w stu procentach. Kontynuacją technologii D S G było zastosowanie preparatów Defense G R oraz Barrier S I C A, mające na celu ochronę plantacji przed chorobami grzybowymi oraz bakteryjnymi. Cała technologia Don't Stop Grow jest bardzo prosta. W fazie ósmego liścia kalafiora zastosowaliśmy preparat Defense w dawce jednego kilograma na hektar oraz preparat Barrier w dawce dwóch litrów na hektar. Miało to na celu zabezpieczenie rośliny przed chorobami grzybowymi oraz infekcjami bakteryjnymi. Zabiegiem tym już na początku uprawy kalafiora pracujemy nad zwiększeniem jego odporności na warunki stresowe oraz na wszelkiego rodzaju infekcje bakteryjne. Odpowiedni moment zastosowania preparatów w technologii nie jest przypadkowy. Preparat Defense G R został zastosowany w momencie, kiedy róża kalafiora osiągnęła około dwadzieścia procent swojej typowej wielkości, czyli w fazie B B C H czterdzieści dwa. Zabieg ma na celu budowanie odporności rośliny na, na najgroźniejsze choroby występujące w kalafiorze, między innymi na różnego rodzaju bakteriozy. Ostatnim zabiegiem w całej technologii D S G jest zabieg preparatami Barrier S I C A oraz preparatem Defense G R, kolejno w dawkach jeden litr na hektar oraz półtorej kilograma na hektar. Zabieg ten wykonujemy w momencie, kiedy róże kalafiora osiągną pięćdziesiąt procent typowej wielkości. Dostarczamy w tym momencie krzem, wapń oraz fosfor i potas, który jest niezbędny na tym etapie rozwoju rośliny. Ostatnim zabiegiem w technologii zwiększamy trwałość pozbiorczą kalafiora, dostarczamy niezbędnych składników oraz nadal budujemy jego odporność przed najważniejszymi chorobami. Najważniejszym celem zabiegów preparatami z technologii D S G jest uzyskanie zdrowego, wyrównanego plonu, a także plonu, w którym nie będzie pozostałości substancji szkodliwych dla konsumenta.
H osiemset pięćdziesiąt jest aktywatorem ryzosfery, e, który w swoim składzie posiada ekstrakty kwasów humusowych oraz potasu. Po podlewaniu jest wchłaniany do gleby, dzięki czemu, e, w swojej najbliższej okolicy tworzy jak najlepsze warunki do rozwoju systemu korzeniowego, a co najważniejsze korzeni włośnikowych. MaxiGrow, nawóz pochodzenia naturalnego o działaniu biostymulującym na roślinę. W jego skład wchodzi ponad pięćdziesiąt aktywnie działających na roślinę substancji organicznych, mikroelementów, aminokwasów i alg morskich. Jego zadanie w technologii to dostarczenie dużej ilości energii oraz regeneracja rośliny po wystąpieniu stresów biotycznych i abiotycznych. Defense G R zawiera substancje organiczne wzbogacone o wysokie stężenie szybko przyswajalnego potasu i fosforu. Dodatkowo aktywuje działanie związków fenolowych, które ograniczają e, negatywny wpływ stresów abiotycznych. Barier S I C A to nawóz dolistny, którego formuła oparta na unikalnym połączeniu krzemu i wapnia została opracowana, by pomóc roślinie w walce ze stresem środowiskowym. Barier tworzy naturalną barierę na powierzchni liści, dzięki czemu ograniczamy uszkodzenia wywołane przez temperaturę, nasłonecznienie oraz szkodniki. Dodatkowo przez zagęszczanie soków komórkowych oraz regulację transpiracji w roślinie uzyskujemy dużo większą trwałość pozbiorczą plonów. Nie zaleca się omijanie żadnego elementu w technologii D S G, gdyż pierwszy element uzupełnia kolejny. Jeżeli stymulowaliśmy roślinę od momentu rozsady i wysadzenia, nie powinniśmy omijać kolejnego kroku, gdyż utracimy potencjał zainicjowany tym pierwszym zabiegiem. Działania nalistne mają wykorzystać potencjał, który budujemy w trakcie produkcji rozsady. Dzięki temu możemy osiągnąć bardzo wysokie plony.
Znajdujemy się na polu produkcyjnym kapusty głowiastej. Mamy tutaj trzy odmiany kapusty głowiastej białej oraz jedną odmianę kapusty czerwonej. Rośliny na plantacji są w bardzo dobrej kondycji. Technologia zdała egzamin. Rozsada kapusty była podlewana preparatem H osiemset pięćdziesiąt w dawce pół kilograma oraz preparatem MaxiGrow w dawce ćwierć litra na sto litrów wody. Następnie po wysadzeniu rozsady był zabieg preparatami Defense oraz Barrier. Kolejno tydzień później powtórzony preparat Defensem oraz przed nami ostatni zabieg preparatem Defense oraz Barrier w dawkach półtorej kilograma na hektar i litr Barriera. Nasza technologia pozwala wyprodukować zdrowy, wyrównany plon, co jest Priorytetem dla producenta oraz, co ważne dla konsumenta, rośliny bez pozostałości substancji szkodliwych.